Scenic jeden. Wymiana opornicy dmuchawy. No, powiem wam, jak to się do niej dobrać. Musimy sobie zdjąć ten górny panel. Wyciąga się osłony, maskownicę tych głośników. Jedną, drugą trzeba podważyć sobie. Ona jest tu wpięta na zaczaskach. Podważyć, wyciągnąć. Odkręcić tutaj śrubkę i tamtą. Dwie śrubki, Torx sto dwadzieścia. I jak to wyciągamy? Ona jest tutaj wsunięta, ta konsola. Tutaj w te. Trzeba po prostu pociągnąć ją do siebie, aż nam wyjedzie cała. Nic więcej. Potem tutaj jest włożona ta rura od powietrza. Też ją trzeba wyrwać. Trzeba tą kratkę sobie wyciągnąć. Podważyć tutaj śrubokrętem i wyciągnąć i tam ją wypchnąć. Włożyć jakiś dłuższy śrubokręt i ją wypchnąć. No i ona wyjdzie wy. I tutaj jest opornica w tym miejscu. Przykręcona na dwie śrubki. Sześć. Dwie zielone wtyczki. Jest numer. Valeo Made in France. A dlaczego ją wymieniam? Wymieniam ją, bo <coughs> wentylator chodzi tylko na, na czwartym biegu. Tu mam nówkę sztukę. Tu jest jej numer. No, po wymianie tego powinna chodzić bez problemu. Też Valeo, ale już made in China. To tyle. Cześć.